W dobrej aurze, w dobrym mieście, w dobrym miejscu. Witam Państwa na konferencji prasowej, którą zorganizowaliśmy jako posłowie z naszego wspaniałego miasta, ale z udziałem naszych gości. Do tych gości zaproszonych zaliczamy pana posła Dariusza Jońskiego, który z całą pewnością ma bardzo wiele ważnych rzeczy do zakomunikowania, ale także naszych kandydatów. Za nami kandydaci do różnych szczebli samorządu. Powiem o tych najważniejszych. Kandydat na prezydenta miasta Tarnowa Jakub Kwaśny. No i oczywiście nie mogę opuścić kandydatów do sejmiku w pierwszej linii. Krzysztof Nowak, obecny radny, i Bernard Karasiewicz wśród kandydatów. Na początek oddajemy głos naszym gościom.
Tak, dziękuję pani poseł. Szanowni Państwo, miło być ponownie w Tarnowie, miło być u przyjaciół z koalicji 15 października, bo spotykamy się tutaj, można powiedzieć, w ramach całej koalicji, wszystkich formacji. Udało się tutaj, a nie wszędzie to było możliwe, znaleźć jednego wspólnego kandydata na prezydenta. Cieszę się, że Kuba Kwaśny jest tym wspólnym kandydatem, że udało się znaleźć to porozumienie. Trzymamy za niego mocno kciuki. Moja obecność też jest tutaj niewątpliwie elementem wsparcia jego kampanii, kampanii również Koalicji Obywatelskiej. Szanowni Państwo, są dwa powody również, dla których przyjeżdżam oprócz poparcia kandydata i Koalicji Obywatelskiej. Pierwszy, chcę Państwu powiedzieć, że rozpoczęliśmy rozliczanie PiS-u, ale też budowę uczciwego państwa i to nie dotyczy tylko i wyłącznie odpolitycznienia prokuratury, wznowienia śledztw, które były zamiatane pod dywan przez ostatnie kilka lat, z uwagi właśnie na polityków PiS-u, którzy nie chcieli w jakikolwiek sposób, aby ktokolwiek z PiS-u miał postawione za cokolwiek zarzuty. Zrobiliśmy ten pierwszy krok w kierunku odbudowania zaufania do Trybunału Konstytucyjnego i powołaliśmy 3 komisje śledcze. Te komisje działają. Ja chcę powiedzieć w imieniu tej komisji kopertowej, że będę proponował, aby ta komisja zakończyła działanie, przesłuchiwanie świadków do końca maja. A ostatnim świadkiem chciałbym, żeby był Jarosław Kaczyński. To ten, który na łamach prasy powiedział, że osobiście podjął decyzję o tym, żeby wybory kopertowe się odbyły. Mówię to też w kontekście wyborów, szanowni państwo, bo mam dobrą wiadomość dla mieszkańców również Tarnowa. 7 kwietnia wszyscy pójdą do równych, wolnych, ale też tajnych wyborów. A to 4 lata temu jeszcze nie było takie możliwe, dlatego że 4 lata temu politycy PiS-u zastanawiali się, jak zrobić wybory kopertowe. Wyobraźcie sobie Państwo, bez drugiej tury, zamiast Państwowej Komisji Wyborczej miała organizować Poczta Polska. Oczywiście to wszystko się nie udało.
W ogóle w ramach tego by parę milionów ludzi w ogóle nie wzięło udziału w głosowaniu, bo nie ma skrzynki. Więc ta komisja śledcza jest szalenie istotna i chcemy zakończyć. Mamy jeszcze około 20 świadków do przesłuchania, dużo materiału dowodowego, a później po 26 maja chcemy przedstawić raport i wnioski do prokuratury. Żeby nikt nigdy więcej nie myślał o tym, żeby w taki sposób organizować wybory. Krótko mówiąc, wybory organizuje PKW, Państwowa Komisja Wyborcza, a nie Poczta Polska, Urząd Skarbowy czy Orlen. I to musi być raz do końca wyjaśnione. Ale te wybory, bo mówimy o uczciwości, też będą o uczciwych samorządowcach. Rząd Donalda Tuska odblokował 600 miliardów złotych i trzeba je dobrze wydać, ale uczciwie też trzeba wydać. I mamy już też dość, patrząc na to, co się działo w ostatnich latach, gdzie politycy PiSu przyjeżdżali z kartonikami, dawali tylko tym, którym chcieli, według uznania. To trzeba zakończyć. Znaczy, czas najwyższy, żeby był jasny podział dla wszystkich samorządów, niezależnie kto gdzie rządzi, to żeby te pieniądze po prostu dużym strumieniem poszły w kierunku samorządów. A wybieramy 7 kwietnia ludzi, którzy będą dzielili w dużej mierze te pieniądze. Więc dlatego te wybory są tak istotne, bo teraz właśnie oni muszą to zrobić i muszą to zrobić dość szybko, bo przez 2 lata prawie, dokładnie 2 lata, no my tych pieniędzy nie dostawaliśmy. I rzecz druga, to szanowni państwo, stoimy tutaj przed dworcem, nie bez kozery, bo temat no, połączenia kolejowego Tarnów-Kielce no, nie brzmi w uszach od dzisiaj, od dłuższego czasu o tym rozmawiamy. Ja pozwoliłem sobie z panem, no już kandydatem na prezydenta, panem Kwaśnym, odbyć rozmowę z wiceministrem infrastruktury, żeby przekazał nam najświeższe informacje, na jakim to jest w ogóle etapie, bo o tym się dużo mówi. Politycy PiSu mówili, że to będzie, że to jest zapisane. Otóż okazuje się, że oprócz kreski na mapie nikt nic nie zrobił. W sprawie tego połączenia kolejowego nawet nie ma projektu i nie ma nawet studium przygotowanego. Jest tylko kreska na mapie. Ale chcę Państwu powiedzieć z tego miejsca, że zrobimy wszystko, żeby oprócz tej kreski na mapie był przygotowany projekt i było przygotowane studium, bo to połączenie jest szalenie istotne. Co więcej, dzisiaj pan minister Malepszak, który odpowiada za kolej, jest świetnym znawcą kolei, można powiedzieć, i świetnym ekspertem w tej sprawie. Cieszę się, że jest też wiceministrem. Zapowiedział, że do końca roku chciałby, żeby najszybsze pociągi na trasie Tarnów-Kraków przemierzały tą drogę 40 minut. Chodzi też o tę kolej regionalną. To jest możliwe. Powiedział, że grudzień, ten rok i przełom jest to absolutnie realne, żeby to zrobić. Więc jak widzicie Państwo, zależy nam też na tych rzeczach, na którym zależy zwykłym ludziom. Też byłem wiceprezydentem miasta i wiem, że samorządowcom jest bliżej do ludzi, wiedzą, jakie problemy trzeba rozwiązywać. No ale bez wsparcia w parlamencie, bez wsparcia między innymi pani poseł Urszuli Augustyn, pana Roberta Warzały. To też wiadomo, ten lobbying w parlamencie, żeby walczyć o środki, o te projekty, o to, żeby nie odpuścić, jest szalenie istotne, więc mogę tylko i wyłącznie im podziękować i pogratulować, bo jest tu skuteczna ekipa Koalicji Obywatelskiej, ale też całej tej koalicji 15 października, którzy chcą, żeby ten Tarnów się szybko rozwijał. Więc dzisiaj mogę powiedzieć jedno, życzę powodzenia całej naszej koalicji, życzę powodzenia Kubie Kwaśnemu, którego znam już dobre 15 lat i wiem dobrze, że to 18 lat w samorządzie to mało kto się może poszczycić takim dorobkiem pomimo młodego wieku, jak się patrzy na niego. Jest dobrze do tego przygotowany. Jest świetnie przygotowany, jest dobrym samorządowcem, ludzie go poznali, nie kupują kota w worku. Mogą zagłosować na osobę, która to miasto zna od podszewki. A my zrobimy wszystko w parlamencie, żeby Kubie tutaj po prostu pomóc. Kuba, wszystkiego dobrego, życzę powodzenia. Wygraj w pierwszej turze, tego ci życzę.
Dzięki wielkie. A szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję. Może najpierw troszkę poprawię. Nie wiem, jak to poszedł Kraków. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję panu posłowi Jońskiemu. A pan poseł Joński złożył akces nowego zespołu parlamentarnego rozwoju ziemi tarnowskiej i aglomeracji tarnowskiej w trakcie, jak tutaj jechaliśmy, więc ten skuteczny lobbying w Warszawie bardzo się przyda. Tak jak powiedział pan poseł, sprawdziliśmy oprócz kreski na mapie, w pięknych wizualizacjach nie zrobiono nic, aby Tarnów miał bezpośrednie połączenie z Warszawą, a to będzie, i to zapowiadaliśmy również, będzie jednym z naszych priorytetów, tak abyśmy nie musieli do Warszawy jeździć przez Kraków. A druga kwestia, którą będziemy wspólnie tutaj już z władzami Małopolski, mam nadzieję, z przyszłymi radnymi wojewódzkimi, o co będziemy walczyć, a co chciałbym tutaj dzisiaj zapowiedzieć, a jest efektem pomysłu w trakcie prac programowych, to bezpośrednie połączenie Tarnowa z lotniskiem. Niejednokrotnie, akurat pan poseł Joński też jest członkiem podkomisji sejmowej do spraw transportu lotniczego i kolejowego, więc to przy okazji wykorzystaliśmy. Niewątpliwie ważnym dla rozwoju turystyki w Tarnowie jest to, aby już na dzień dobry turysta lądujący na lotnisku w Krakowie Balicach wiedział, że oprócz Krakowa i Wieliczki jest również Tarnów, jest Nowy Sącz, jest Krynica, bo taki pociąg bezpośredni mógłby jeździć przecież przez Tarnów do Sącza i do Krynicy. Będziemy namawiać włodarzy, nowych włodarzy, przyszłych włodarzy tychże samorządów, abyśmy wspólnie ten lobbying w Warszawie i w Krakowie, we władzach Małopolski stworzyli i aby taki pociąg się pojawił. To przełoży się na wzrost atrakcyjności Tarnowa dla turystów zagranicznych, a tu pragnę zwrócić Państwa uwagę wszystkich, że liczba turystów zagranicznych odwiedzających Tarnów w roku 2022 przewyższyła tę z roku 2019, czyli przed pandemią. Pewnie dzięki publikacji CNN, pewnie dzięki temu, że jesteśmy pięknym miastem, że mamy co pokazać, ta liczba turystów zagranicznych wzrasta, ale to wciąż jest niewystarczająca ilość i ta kwestia będzie dla nas kluczowa i priorytetowa i liczę bardzo mocno na wsparcie tutaj radnych wojewódzkich i przy okazji oddaję głos radnemu Krzysztofowi. Dziękuję.